Nazywam się Janek, szukam skarbów detektorem metali. Podróżuję po Europie w moim kamperze Fiacie Ducato. Trenuję arm wrestling i śpiewam.
No i dzisiaj pogoda zupełnie inna, zupełnie inna. Mm, mamy czwartek. Jutro jadę już, w sensie dzisiaj już po południu jadę y, miejscówka obok Łukasza i jutro rano poszukujemy, a dzisiaj pokażę wam włoski targ. No i moi drodzy, dzisiaj z wyjątkowym kierowcą <laughs> jedziemy na ten włoski targ, także widzieliście w Szwecji, to zobaczycie i we Włoszech.
Witam.
No i zobaczcie, tutaj wszystkie te auta są właśnie na ten targ. I tu, tu już się zaczyna, no początek ciuchy, po pięć euro koszulki, po pięć euro jakieś damskie koszulki, po siedem takie dłuższe. I idziemy dalej, bo ciuchów wam nie będę nagrywał, bo to wiecie, ale macie porównanie, że pięć euro, czyli dwadzieścia parę złotych koszulki, jakieś inne rzeczy są. A tam już widzę po jedno euro. I to jest <laughs> mój docelowy punkt, właśnie takie ceny. Oczywiście food trucków nie może zabraknąć. Ludzie dopiero się roz-, rozstawiają, bo jesteśmy dość wcześnie.
No właśnie.
O, i po jedno euro, po dwa euro jakieś spreje, chemia do prania, jakieś żele po euro pięćdziesiąt.
Wszystko chemia.
Naprawdę, naprawdę tanio. Szklaneczki. O, to są do kampera by mogły być na ścianę. No i fajnie, ludzie się dopiero rozstawiają. Dobra, włączę się jak zobaczę coś fajnego, coś wartego, godnego uwagi. A buty średnio trzynaście osiemnaście euro, czyli pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt złotych. Też nie są drogie. Dziecięce po pięćdziesiąt, takie malutkie klapeczki. No i dalej ubrania. Dalej ubrania, po ile? Pióro kotone, czyli sto procent bawełna. Tutaj krótkie spodenki po piętnaście euro. To akurat dość drogie.
Bo to są już bardziej oryginalne.
Aha, bardziej oryginalne.
No.
No tak, bo to marka włoska, Giwowa, tak?
Tak, tak.
Kurtki po trzydzieści pięć euro. A tutaj książki, czyli coś, co już powoli wymiera przez te telefony cholerne. <laughs> Książeczki, no po dziesięć euro, po pięć euro, po trzy, cztery. Czyli nie są aż takie tanie. Kurde, w, w Polsce na targach czy w Szwecji to było po euro, dwa euro. Tu drogie książki, trzeba przyznać. No i dobra, i to zobaczcie, przeszliśmy tak naprawdę ile? dwieście metrów i dopiero to się wszystko zaczyna.
Za pięć euro masz książkę o tym, no, o gardzie.
O gardzie, no jeziorko.
No i fajnie.
Wcale nie są taką, jakbyś popatrzył, że się komuś opłaca wydawać te książki.
No. O, a tu mamy coś, co każdy poszukiwacz lubi, czyli biżuterię. E,
Masz sreberka.
są sreberka. O, po pięć euro, kolczyki. Nie takie drogie wcale. Tu jakieś wykładziny,
Nie, kołderki.
kołderki, a tutaj wycieraczki, poduszeczki. No i znowu ciuchy, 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 ciuchy po piętnaście euro. Wiecie, ja mówię, że drogie, ale zapomniałem, że jestem we Włoszech i dla Włocha piętnaście euro to jest tak jak dla Polaka piętnaście złotych.
No.
Także możecie sobie patrzeć na tę cenę w euro, jakbyście mieli po, w złotówkach. O, a tu mamy torebeczki i paski. Paski po piętnaście euro, czyli po sześćdziesiąt złotych, ale dla Włocha to tak jak w Polsce po piętnaście złotych. No i przepiękne, przepiękne portfele. Bardzo ładne wzory po dwadzieścia, po dziesięć euro. No.
Nie, nie ma... Stąd się dopiero zaczyna.
O kurde. O, jest policja lokale. Tutaj dba o bezpieczeństwo i żeby żadne, żadne auto tu przez przypadek nie wjechało. No i Emilia mówi, że to, co przeszliśmy, to normalnie targ się tu zaczyna, także dzisiaj jest gruby, gruby targ. Co my tutaj mamy? Paski. Patrzcie, jakie ładne, skórzane. Po dziesięć euro do, do zegarków. Jakie zegary? Są i po piętnaście euro. Ale ładne. Jak ktoś lubi zegarki, to tutaj ma prawdziwy raj. Um, no i zegarków mnóstwo, mnóstwo różnych. Są i głośniki. I idziemy dalej. Zobaczcie, dwanaście par skarpet za pięć euro, czyli za dwadzieścia złotych. No i to w naprawdę fajnej jakości. Spinki do włosów. To takie stoiska lubię, że misz masz wszystkiego.
No.
Ale czekam na takie, że ludzie używane jakieś rzeczy, jakieś takie, czy tu nie będzie takich?
E, używanych, no nie bardzo.
Policja, lokale? Nie ma, okej. Czyli to taki targ, że wszystko nowiutkie.
Bardziej, bardziej właśnie z nowszych.
Aha. No i fajnie. I pogoda, kurde, słońce wyszło, jakie, jaki mental normalnie od rana.
No.
Tutto bimbi. <laughs> Tutto bimbi, no. I zobaczcie, taka alejka z drzewami. No i aż przyjemnie się chodzi. Okulary przeciwsłoneczne po pięć, po dziesięć euro. Też takie naprawdę ładne niektóre. Bardzo ładne. Kolczyki z dziadowskiej stali X P, tego, tego jest też cała masa wszędzie. Spineczki do włosów.
Idziemy dalej. A tu koszulki polo po pięć euro. O, są i takie, to już chyba używane?
Bardziej właśnie używane.
Używane, czyli jednak są...
Nie, używane albo y, bardziej właśnie sklep, y, wiesz, ostatnie rzeczy. Jakieś tam rzeczy.
A, ostatni ten. No to po półtorej euro, po sześć złotych.
Tak.
E, także też można dorwać coś, coś fajnego, nie?
No, masz. I to Sis, Sisley, y, Sisley mark, markowa bluzka.
Markowa bluzka, widzicie, za sześć złotych.
Tak.
Także no i gitara. <laughs> I zobaczcie, takie Ducato jak moje można wykorzystać w ten sposób. To dużo, no praktycznie każdy, jak widzę, L dwa H dwa chyba najpopularniejsze auto we Włoszech. Na te wąskie uliczki, bokserki. Dwie pary pięć euro, jedna para trzy euro. Też spoko. Kiabi. Rimanenze di Decio. Pigiami donna. Kiabi. Ciekawe, co to jest Kiabi.
Hmm?
Co to Kiabi? Kiabi?
Kiabi, y, firma, marka.
Firma. A, czyli firmy markowe. No i fajnie.
Y, czy wyszłeś ze sklepu, czy ci dali rachunek?
Okej. A to zobaczcie, y, ta pani z panem w szarym mundurze to jest policja tak zwana finansowa i mogą sprawdzić na przykład, jak wyjdziemy ze sklepu, czy dostaliśmy rachunek. No i słuchajcie, i ten targ, jasne, i ten targ cały jest, yy, no jest na rynku, na głównym rynku. Także zobaczycie też kawałeczek rynku włoskiego. Taki klimat jak zawsze, te, te bary, nie bary. Dobra, Emilia poszła na chwilę do banku. Bary, nie bary, te, te knajpki, to tutaj będzie przez cały dzień. Ludzie będą się rozstawiać i sprzedawać wszystko. Może, może by mi się udało coś do kampera, bo jakieś półeczki szukam, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że ten targ wam też się spodoba, bo no zawsze coś innego, prawda? A wziąłem trochę euro, zobaczcie, wcale nie takie brudne. No to trochę brudniejsze, ale z wody nawet ok. I zobaczcie, jaki ładny kościółek w rynku. Pogoda dzisiaj będzie taki tłum później. My troszeczkę za wcześnie jesteśmy, bo jeszcze się nie porozstawiali. No ale warto się przejść nawet dla takich widoków. I zobaczcie, samochód jakiś radia, ale takiego nigdy w życiu nie widziałem. Napiszcie w komentarzach, co to za marka, czy widzieliście, bo no wyobraźcie sobie takiego kampera, zamiast Ducato L dwa H dwa to takiego bydlaka. Fajny, co?
Czy co?
I zobaczcie, to świe... Nie, nie, to nie wiem, czy to światło, światło to jak korweta normalnie.
No.
Fajnie. Fajnie, fajnie.
Pitbull.
<laughs> A tu mamy z Toskanii produkty takie świeżutkie. Salami, nie salami, jakieś sery. Ekstra.
E.
To facciamo giretto.
Patrz jaki ser, kurde. Nietypowy. <laughs> Fajnie. A to bagietki jakieś.
Tak, chlebek z kiecia tylko.
Chlebek, wędliny. No widać, że to domowej roboty, a nie kupne, sklepne, nie? Sery, nie sery. Pizze jakie fajne. A, a tutaj mamy taką alejkę, y, gdzie te zabawki z drewna są robione ręczne. Tutaj y, te wszystkie torebki również są robione ręcznie. Tak samo autorska biżuteria. Y, tutaj podkładki bardzo ładne z drewna. Kiedyś tam miałem takie w domu. Y, no fajne, fajne, bo to dużo pracy. Matrioszki. Fajnie, rękodzieło zawsze jest, y, ja propsuję, bo mm, no, ręczna praca to ręczna praca, nie, nie kupne takie, wiecie, na, na rynek po prostu, gdzie jest bardzo dużo tego samego. Jak kupujecie taki wisiorek, no i szansa, że kogoś spotkacie na ulicy z, taki, z takim w Polsce jest niewielka. We Włoszech większa oczywiście, nie? Fajne takie żaglóweczki.
No tutaj właśnie właśnie bardziej.
No powolutku, powolutku się już zostawiałem. O, tu magnesy na lodówkę, ale też takie fajne. Ładne.
To bardziej właśnie, mm, że przynoszące szczęście. Różne yy, yy, komuś, komuś
Aha. Fajne. <laughs>
darujesz na szczęście.
No. Super.
Sowy.
Sowy. Ekstra.
Bardzo właśnie dla piesków jakiś.
Dla piesków nieśmiertelniki tego. Fajnie. No i oliwa z oliwek, to to jest najlepsza na świecie po prostu. Dobra. Alimento e vendita. Czyli tutaj mamy no zwierzątka, bo tu wiecie, po prostu ludzie sobie z targu przychodzą, oglądają.
Szczególnie dzieciaki. Dzieciaki chcą tak o, zobaczyć kucyki,
Dzieciaki, no. Pięknie.
łosiołki,
Zwierzaczki. O, i są te. <laughs> Te, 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 te co plują.
owce, kozy. O, jest i lama.
Lamę, no. <laughs> Jaka zadowolona. No tak, no tak.
Jeszcze śpiewa, tak.
Mm. <laughs> Pięknie. No i są kocyki.
Tak.
Dorodne, dostojne. Pięknie. Wojtek, oglądasz? Pozdro wielkie. A ta jest moja ulubienica. Jaki pyszczek!
Ale zobacz, zobacz tego koziołka. I
Piękny.
zajęte jedzeniem.
No.
Bo one powinny być silne.
I widzicie szparagi. Szparagi, e, wszystkie jakie sobie możecie wyobrazić i miody. Coś, co ja uwielbiam, co wiecie, że od wielu, wielu lat po prostu od małego miodziki. Także mamy z pasieki, jest pyłek pszczeli w takich słoiczkach ekstra.
To jest tak.
Porchetta, czyli świnka, tak? Porchetta. No i mamy świnkę. No i ludzie zadowoleni, bo pogoda piękna, parę dni padało, także super. O, a tutaj jako ciekawostka e, całą skrzynkę się kupuje.
Ogórków za pięć euro.
Tutaj na przykład e, cukinia e, osiem euro cała skrzynia. E, czy tutaj mamy paprykę, ogórki pięć euro.
Ogórki pięć euro cała
E, tu pomarańcze, cała skrzyneczka dziewięć euro. E, sałata lodowa pięć euro skrzynka i sześć euro skrzynka.
skrzynka. Papryka sześć euro cała skrzynka.
No, no i to na skrzynki po prostu się kupuje. Nie, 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 nie te.
Nie rozdrabniają się właśnie.
Nie rozrabiałem, bierzesz albo ten brokuły sześć euro.
Tak.
E, szpinak, tak? Szpinaci?
Szpinak. Mhm.
Szpinak siedem euro. No, ciekawe. A to rimanenze di negozio to jest, że ze sklepu po prostu y, zostają jakieś rzeczy i tutaj biorą po prostu, wiecie, czy bez opakowania, czy coś i tutaj wszędzie, tak samo stock firmato to są wszystkie firmowe rzeczy e, i nowe, tylko po prostu takie, wiecie, e, zostało ze sklepu, nie wiem, co, coś tam ten, wrzucają po trzy euro.
Zostają, zostają.
No i to już fest tanio, dwanaście par pięć euro, sześć par trzy euro skarpety, no i te gacie po jedno euro. Ja sobie wziąłem cztery sztuki, no bo fajnej jakości, bawełniane. E, no i ludzi zaczyna się robić, a mamy dopiero godzinę dziewiątą. Sztuczne kwiaty, powiem wam, no kurczę, ładne, ładne i warzywka świeżutkie, tękie i szparagi. <laughs> Jak nie jadłem całe życie, teraz codziennie. Ale kurde, drogie.
E, to znaczy, mm,
Drogie, kurde. sześć pięćdziesiąt T? W Lidlu trzy euro taka witka.
tu jest za kilogram. Ty, tu płacisz na kilo.
Mhm. A, kilogram, a tam było dwieście pięćdziesiąt gram.
A to, a to masz tak.
A, dobra, to sorry, to tanio <laughs> jednak. No i tak się rozrasta. Zobaczcie, dopiero dziewiąta. Co to będzie się działo za dwie godziny, jak jeszcze słońce jeszcze mocniejsze zacznie grzać.
E, tak.
No. O, a to roślinki.
Sadzić?
Bakłażany. Zucca vaniti. Arbuzy. E, no możecie od razu brać, sadzić i za parę miesięcy macie zbiory, a tutaj taka pogoda, że to rośnie jak szalone.
No oczywiście.
Sałaty, nie sałaty. E, tam macie w ogóle nasiona wszystkie. Begonie.
Kwiatuszki.
Kwiatuszki, no fajnie. A tu mamy za dwadzieścia osiem euro za kilogram. Są kalmary. Są jakieś kurczaki w panierce.
Um, questi no, casomai.
No powiem wam, kurde. O, i są te krewetki takie fajne, ładne, małe.
Cap capesante, sì.
E, ale powiem wam, no cenowo, kurde.
Grazie.
<laughs> sto złotych ponad za kilogram, sporawo. Ale świeżutkie, pyszne. I jest kalmar, już wam mówię, czy dobry, czy nie.
Kalmar przepyszny. Tutaj mamy perfumy różne po pięć, po siedem, po dziewięć euro.
Podróby pewnie.
Podróby. No, wiadomo, że to <laughs> nie są jakieś Yves Saint Laurent, Marco Polo ani Chanel.
Podkoszulki. Jedna za cztery, trzy za dziesięć euro.
Mhm.
Okulary. Polaryzowane.
Po, portfele ładne. Zapytam później siostry, czy mamy. Mama, siostra, oglądacie, przyjrzyjcie się, bo jak wam się spodobają, to Emilii i Andrzeja będę jeszcze raz i mogę za dziesięć euro wam takie pokupować, tylko wtedy wyłączymy na żywo kamerkę i sobie wybierzecie, ale to za jakiś czas. No i co, lecimy dalej. Wielki ten targ strasznie. A, i za jedno euro kupiłem takie coś. To miałem w Szwecji już tak zajechane. To jest po prostu ustawienie, wiecie, czasu, w jakim zostawiacie auto, bo niektóre parkingi są na trzydzieści minut, na godzinę, także bardzo ważna rzecz zarówno we Włoszech, jak i w Szwecji. A to są staniki po siedem euro i Emi mówi, że tutaj w czternaście są po, w sklepie, ta Laura Biagiotti Lingerie. Także spoko. No i dobra, obeszliśmy cały targ. Widzieliście mniej więcej <laughs> jak, no, jak to wygląda.
Bo żeśmy trochę wycięli go.
A, no to też te nasionka, nie nasionka. A, jeszcze zobaczymy, czy tu coś doszło. I najfajniejsze, że jest pogoda przepiękna. Ja kupiła nie tylko, Emilia kupiła nie tylko kalmara, ale też krewetka. Ogon został cała spanierowana. <laughs> A tutaj policja sprawdza. O, już książki powystawiane. No ceny, mówię, to dla, dla Włochów to tanio, dla Polaka drogo, ale yy, no ciekawe. Ciekawe. E, tutaj tak mi się wydaje, że trochę drożej jest na początku targu. Tam dalej jest troszeczkę taniej, ale fajny klimat w ogóle, ludzie uśmiechnięci, no bo po trzech dniach deszczu, no to jak to się nie uśmiechać, jak pogoda zjawiskowa. A tu zobaczcie, jakie wielkie te patelnie, jakieś po dziewięć euro, takie malutkie, po dziesięć większe. Do wyboru, do koloru. O, to jakieś pudełeczka. Pudełeczka, bo ja do kampera potrzebuję. Dobra, przeglądam i szukam. Po jedno euro coś na pewno kupię. Koniec targu. Lecimy do auta. Mam nadzieję, że wam się podobało. I wchodzimy teraz w Centro San Bonifacio. Już wyjeżdżamy, znalazłem pierścionek w sklepie. Dostanie go oczywiście córka Łukasza, Sofia. Także takiego Łukasz na pewno nie znalazł plastikowego w wodzie. No i o to chodziło, pogoda piękna. Idę zanieść rzeczy i na śniadanko. Jest sobie kotek i jest sobie piesek. Piesek szczeka, kotek się boi. Chodź, nie bój się, przywitaj się. No. Pową, powąchaj palucha.
No tak. Ja wiem, jak to jest, że na początku... Gdzie ty jesteś? Ale kurde, strachliwy. Dobra, leć. Tak. Tak trzeba oszczekać? Tak trzeba. Tak, no, no, tak, no cześć. Po targu pojechaliśmy z Emilią i Krystianem do marketu. Już nie pamiętam nazwy, ale ogromny, przeogromny market, największy w jakim byłem kiedykolwiek we Włoszech, i do sklepu z butami. Także teraz kilka urywków z tego ogromnego marketu. Market, jak widzicie, przeogromny, naprawdę gigantyczny. Ludzi, pomimo że pierwszy dzień święta, nie było jakoś wyjątkowo dużo. Tutaj mamy kebaba siedmiokilogramowego. Tutaj zobaczcie, ile rodzajów pasty do zębów, cała alejka. A tutaj do ciast, takie porównanie w Polsce, no możecie udekorować we wszystkie kolory, jakie tylko istnieją. Co tam dalej? Cukier ty, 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 trzcinowy i cukier kokosowy jako ciekawostka, a przy kasie można kupić taki mały gaz pieprzowy. Dobra, już wróciliśmy. Już wróciliśmy, napełniam wodę do toalety. Okej, przyniosłem wodę, uzupełniłem e, wszystko w toalecie i powiem wam, że raz wam pokażę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o spłukiwanie, jak to perfekcyjnie działa. Jeszcze kawałek wysunę. O! O, zobaczcie na to. Naprawdę ta spłuczka działa świetnie. I tutaj też. No, ta toaleta jest z polecenia. Mój znajomy Łukasz trzy lata z nią jeździ. E, opinię ma cztery dziewięćdziesiąt pięć na ponad dwieście opinii na Allegro, także ja tutaj nie będę musiał mówić, że jest dobra, bo to jest wiadomo. Porta Potty trzysta sześćdziesiąt pięć. W tej cenie chyba bezkonkurencyjna. Ale jak znacie jakąś inną, napiszcie w komentarzu.
Janku, jako tu jest zero pół dozwolone, także takie zmoczenie języczka na pożegnanie przy pierwszej wizycie może nikomu nie zaszkodzi, a wręcz może przyciągnie nas, żebyśmy się częściej spotykali i się spotkamy na pewno.
Zdróweczka.
Zdróweczko. Patrzcie, co Emilia tutaj zrobiła. Pizza włoska. Dlaczego włoska? Bo kupiona we włoskim sklepie w dziale z mrożonkami. Słuchajcie, jadłem już trzy pizze włoskie. No i chciałem zobaczyć, jak smakuje taka mrożona. Czy może mrożona jest sto razy lepsza od zwykłej z knajpy w Polsce. Także zaraz wam powiem.
Mogę powiedzieć dwa słowa.
Pewnie.
Nigdy nie będzie pizza z zamrażarki, ja to nazywam, czyli yy, z trupotrzymalni, tak dobra jak prawdziwa z pieca, przepraszam, nie elektrycznego, tylko ma być prawdziwy z drewienkiem.
Nie no pewnie. Ale zobaczymy w porównaniu do polskiej z knajpy.
Janek, jeszcze łyczka wina napije się?
To się wytnie.
Małego.
Mm.
Jak ci pasuje sos chrzanowo jakiś tam do pizzy włoskiej? Ja wiem, że to jest typowo, typowo, no, typowy dodatek do pizzy włoskiej. Po dwudziestu siedmiu latach potwierdzam, że naprawdę pizza włoska, nawet z kartonu z zamrażarki po trupach,
Mm.
Proszę.
z sosem chrzanowym.
Czosnkowym.
Pyszna, Andrzej, pyszna. Lepsza?
Chrzanowy.
<laughs>
Janek, ty musisz iść do pizzerii i zaproponować to.
Mm.
Ja ci mówię, ej, wiesz co, ej, oni z butów wyskoczą i powiedzą tylko tak. Janek, sei nuovo pizzaiolo.
Sei nuovo?
Jesteś nowy.
<laughs> Ale przy, naprawdę ta mrożona jest genialna.
Nowym?
Ale powiedz mi, ściemniło się i na czerwono mi to tak ma być ciemno?
Mhm. No, bo...
A, bo jesteśmy w słonecznej Italii, a teraz całkiem zgasło. Tak ma być, tak? Aha, czyli jest wszystko normalnie, czyli ja sobie dalej jem orzeszka i nie widać, jak jem sobie orzeszka. Janek je sobie pizzę, okej. Pizza italiana z zamrażarki po trupach.
Pyszna. Mm. Mm.
Yy, sonek, sosek chrzanowy.
Naprawdę. Mm. Naprawdę bardzo dobra. Serio.
Janek, powiedz mi szczerze, co ty bierzesz w żyłę?
To już jestem silny na rękę, <laughs> znaczy, że coś biorę. <laughs>
No. Czyli jakieś <clears throat> środki dożylne na ból, na ból, nic więcej, tak?
Mm. Ty wredny. Ciebie ktoś chyba rozpastwił i nie znasz już smaków.
Ja jestem, ja jestem, ja jestem zapuszczony, bo nie mam włosów ściętych od miesiąca czasu.
Tylko, tylko wszystko musi być najlepsze. Mhm.
Także
Mam maszynkę. Łukasza już ogoliłem.
ja chcę być Ursusem. Jak moja C trzysta trzydzieści, w której już nie siedziałem rok czasu.
No.
To się wszystko wytnie.
No.
Janek, jak ci smakuje pizza z plastiku?
Jakiego plastiku?
Andrzej, przepyszna jest, chłopie. Naprawdę. I so, sos czosnkowy.
<laughs> Sos, sos, no.
Ale jak ja się zastanawiałem, dlaczego mi w, w restauracji nie dali.
Nie ma. Nie ma.
Wiesz, Włosi są tacy biedni, że nawet ci keczupu nie dadzą, także wiesz, nie zdziw się. Ej, chłopie, pomidory są takie drogie we Włoszech.
Mm.
Chłopie, kilo pomidorów to jakieś dwadzieścia osiem centów na skupie.
Mm. O.
W sezonie.
Tych pierwszej, pierwszej klasy, dwadzieścia osiem? A nawet, nawet mniej.
Mm.
Ale, ale w sklepie kupujesz już drożej.
Mm. O sole mio. Chciałeś to powiedzieć, tak?
Coś py- pysznego. No.
Janek, powiedz coś po włosku.
Bardzo dobra. Mm.
Zdrówko.
Ciao amico.
Grazie. Buongiorno, ciao.
Ciao, a mi, a.
Buongiorno, arrivederci, grazie mille.
Ciao, Janek.
<laughs> Loro sono.
Loro sono, noi siamo.
Te, terzo, terzo Belvedere. Vi, via d'acquisto.
Eh, devi imparare anche parola tete.
Andrzej, weź ty.
André. <laughs> Basta. <laughs>
Scusa, volevo dire tetto.
No, no problemo.
No, tetto è dach. To jest dach.
Mhm.
A tetto...
Tylko zmieniasz...
Janek, ucz się włoskiego, no.
No muszę się nauczyć, żeby wiedzieć, kto kiedy podrywa, kto kiedy wiesz.
Janek, jeszcze tysiąc, tysiąc lat będą z ciebie ludzie, także wiesz, no, no, no w końcu no, no trzeba jakoś no, tego włoskiego się nauczyć, co nie?
Trzeba.
Ja wiem, że już tutaj i tak już awansowałeś, bo jeździsz włoskim autem. Ducato, czyli jeździsz Ducatem.
Mm.
Białe Ducaty.
Andrzej, jak ty tego nie lubisz, to nie wiem.
Jeździ nam po... Nie podoba mi się.
To nie było włoskie auto, to przyjechała Toyota. Janek, co, co myślisz o Toyotach?
No właśnie.
Toyoty bardzo dobre auta. Japońskie paru znajomych ma i chwali.
Ja ci powiem tylko tyle, że jeżdżą.
Mhm.
No tak samo jak Fiaty, Kije i inne kijanki i tej pierdoły.
Dobra, Andrzej, ty przestań nagrywać, bo...
Ale to i tak Janek wykasuje. To, to był żartek. Żart, ej. <clears throat> Chciałem tylko dodać, że <clears throat> Emilia sama się przyznała przy, przy Janku. A Janek, powiedz tak.
No tak, <laughs> tak, zgadza się.
Emilka mówi, że tylko grzybków dodała, także nic nie chcę dalej już komentować. Tylko grzybki zostały dodane, także.
Grzybki szynka dodane i salami i, i ser.
E, e, jakie to grzybki były?
A, to, to się okaże po zjedzeniu.
Ły, ły, łysi, łysi, łysiczka lancetowata.
Janek, jak... jak po, i, po grzybkach.
Andrzej, nie widziałeś odcinka. I ile pochwał w stronę gotowania Emilii poszło.
Ja muszę, ja muszę po... Weź.
Ja już wiem, dlaczego <laughs> się ożeniłeś, Andrzej.
Chwila, chwila, ej, <laughs> kto to gotuje? Ej, to wy ściemniacie, to ja gotuję, a ona laury po mnie zbiera przecież, no ej, prawdziwy kucharz to jestem ja, no ej, pra, prawdziwy kucharz ma brzuch, co nie, moja stara jest taka chudzina, że uj, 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 Panie Boże, uj, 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 uj.
Weź ty wredny, nie denerwuj.
Emilia, Emilia jako jedyna została przez widzów oceniona, że wygląda młodziej, Andrzej, chciałem zaznaczyć, a my w dwójkę no niestety.
Przepraszam, no to oni też musieli te grzybki, co im ja dodała, musieli, albo chociaż przynajmniej powąchać przez ten ekran.
Weź Andrzej, dobra.
Dobra, ej, koniec głupoty, ej, my jesteśmy poważni ludzie. Janek ma poważną drogę. Prawie, prawie, prawie.
Południe. O, tu jest górka, aż żal wyjeżdżać, ale niebawem się z Emilii z Andrzejem widzimy jeszcze raz. Także <laughs> do zobaczonka niebawem.
E, dobra, e, jadę teraz do Łukasza, jutro poszukujemy. Także teraz jakieś trzy godzinki do Łukasza. No i pięknie, i dzień jeszcze, jeszcze trwa. Było szybkie tankowanie po euro siedemdziesiąt jeden. E, zanim dojadę, to już, nie wiem, zostało dwie godzinki mniej więcej. W tym odcinku to już wszystko. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku i kolejny odcinek to będzie już na bank podsumowanie miesiąca. Także jak macie jakieś sugestie, piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, na razie, cześć!